Witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, witam wszystkie zodiakalne bliźnięta. Czytanie dla Was z kart Tarota na rok 2022. Kochani, potasowałam wcześniej kartę, oczyściłam, rozłożyłam, aby nie tracić tutaj czasu. Zaglądamy dla Was w energię i patrzymy, co ten rok, ten nowy rok przyniesie dla Was, co poszczególne tutaj miesiące będą chciały Wam przekazać, być może co będzie do pokonania. I tarot też tutaj ostrzega właśnie, jak ominąć pewne sytuacje niewygodne, pewne zdarzenia. Także popatrzmy zatem, co dla zodiakalnych bliźniaków, bliźniąt na czas roku 2022. Ale kochani, pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Wy, kochane bliźnięta, powiedziałabym, że patrząc na te karty, jakie tutaj macie, to może to być rok konfliktu interesów, a tak samo powrotów i wyborów. Być może w tym roku będziecie też oderwane od rzeczywistości, ale po kolei do rzeczy. Co dzieje się w styczniu? Na styczeń wchodzicie, już weszliście z taką energią piątki buław. Jest to właśnie konflikt, jest to chaos, jest to zamieszanie, jest to jakiś stres spowodowany właśnie brakiem równowagi, a może tutaj właśnie osoby trzecie wywierają ogromny wpływ. Może też tutaj chodzić o to, że ktoś jest w związku, a pojawia się jeszcze jedna osoba i tutaj jak rozwiązać dany problem. Zapewne będziecie tutaj próbowali w jakiś sposób dojść do składu ładu, ale ciężko Wam będzie, bo zdecydowanie będziecie się zmagać w styczniu z taką niekorzystną energią, która powoduje zamieszanie, stres i chaos.
Co w lutym? W lutym pokazuje się karta głupca, czyli jakiś nowy początek. Może właśnie poprzez ten konflikt, poprzez napieranie tutaj osób trzecich, wymuszających coś na Was w Waszym życiu, pojawia się ktoś nowy, ktoś, kto będzie chciał może uczestniczyć w Waszym życiu. Kochani, karta głupca jest to też karta podróży, karta romansu, karta braku zobowiązań, wolności. To jest takich... Człowiek jest żądny tutaj przygód, ale bez jakichkolwiek ograniczeń. I ten luty, ten miesiąc przyniesie Wam właśnie taką energię. Być może będziecie się udawać właśnie w jakąś podróż, ale być może z kimś, ale nie będzie to jakieś zobowiązujące. Co natomiast przynosi marzec? Marzec będzie miesiącem wyborów, dokonywania wyborów, ale to jeszcze nie będzie możliwość wdrożenia czegoś, co zostało tam zaplanowane przez Was. Tutaj tak jakbyście byli w jakimś rozkroku, jedną nogą jesteście przy czymś, co jest Wam znane, stabilne, coś, co Was trzyma, a tutaj drugą nogą jakbyście chcieli pójść w to, co Was pociąga, prawda, w to, w co zaglądacie, w pewne kontakty, być może poprzez internet, utrzymywanie jakichś znajomości, ale nie jest to możliwe do zrealizowania. Być może pojawia się tutaj właśnie konflikt interesów. Natomiast, kochani, w kwietniu dziesiątka denarów, pokazuje się karta rodziny. Tutaj może przychodzi czas na jakieś zmiany, tutaj są pewne rozliczenia, tutaj chodzi też może o sprawy majątkowe, o sprawy spadkowe. Może tutaj trzeba będzie zwołać rodzinę, aby coś ustalić, coś uporządkować, coś przegadać. Coś, co właśnie mogło wywołać w styczniu dany konflikt i aby coś zostało w sposób dla Was taki korzystny dogadania się, prawda? To miesiąc kwiecień będzie raczej takim miesiącem rodzinnym, prawda? Tutaj będzie wiele spraw toczyło się właśnie na łonie, jeśli chodzi o rodzinę, o bliskich, o krewnych. Tutaj będą powiązania rodzinne. Może być coś takiego, że poprzez niemożność wdrożenia jakichś planów, dokonywania wyborów w marcu, coś będzie wymagało jakichś zmian, ale też może powstać jakiś konflikt rodzinny. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować, to trzeba sobie tutaj mniej więcej dopasować, czy coś takiego będzie się zadziewać, prawda, w tym czasie w Waszym życiu, dla Was, dla zodiakalnych bliźniąt. Co przynosi kwiecień, maj, co przynosi maj? Maj przynosi tutaj dwójkę kielichów. Wydaje mi się, że tak jakby na Waszej drodze stanął ktoś, kto oferuje Wam przyjaźń, tak jakbyście spotkali bratnią duszę z kimś, z kim Wam się dobrze rozmawia, gdzie czujecie się dobrze w towarzystwie tej osoby. Ale kochani, to chodzi tutaj o relacje, o związki, ale jeśli chodzi o sprawy zawodowe, może to jest dobra współpraca, może pracujecie tutaj w zespole, gdzie macie zaufanie właśnie do osób, z którymi coś tworzycie na płaszczyźnie zawodowej. Także tutaj maj upływa pod kartą właśnie dwójki kielichów w energii takiej radości, przyjemności, zrozumienia i takiego właśnie jak gdyby pojednania. To, co może wcześniej wywołało konflikt rodzinny, może odżywają jakieś tutaj uczucia, emocje, bo jest nam jednak ze sobą dobrze, jeśli chodzi o związki. Kochani, miesiąc czerwiec jest to szóstka mieczy. Szóstka mieczy no, pokazuje pewne odejście, szukanie pewnych rozwiązań, odejście od problemów, ale to też jest karta, gdzie partner oddala się od nas i nie ma tutaj, nie jest to odejście fizyczne, ale jest to jak gdyby oddalenie, może udanie się za pracą gdzieś za morze, prawda, w poszukiwaniu lepszej pracy. Coś tutaj zdecydowanie miesiąc czerwiec będzie miesiącem odchodzenia od czegoś, przekraczania. To jest karta też bramy od czegoś, co nam nie służy, coś, co chcemy dostrzec, lepszy horyzont, coś, żeby wreszcie nam posłużyło. Ale kochani, miesiąc czerwiec może być takim miesiącem, że będą napływać do Was dużo jakichś przesyłek, będą szły jakieś informacje, jakieś wiadomości. Tu może się wiele, wiele dziać. Tutaj może być też nauka poprzez internet, wymiana pewnych tutaj informacji. Tak zapowiada się dla Was ten miesiąc, czerwiec. Jeśli chodzi o lipiec, bardzo dobra karta, karta szóstki buław. Tu jest jakieś zwycięstwo, następuje punkt zwrotny, być może też jakaś podróż, jesteście zadowoleni z siebie, osiągacie tutaj wiele, ale mogą być takie sytuacje, gdzie pomimo to, że macie wokół siebie ludzi, którzy Wam sprzyjają, którzy Was wspierali w pewnych Waszych no, osiągnięciach, to jednak no, komuś tutaj Wasze poczynania, Wasze zachowania, Wasze działania, Wasze osiągnięcia mogą się jednak komuś nie podobać. To tutaj zwróćcie uwagę, aby zachować pewną równowagę, pewną tutaj taką tą stabilność, prawda? Aby nie być jednak, aby ten sukces zachować, aby to, co sobie wcześniej wypracowaliście, aby można było to zachować. Ale to jest też karta podróży. Być może będziecie znowu pakować się i przemieszczać się, aby gdzieś no, odnaleźć to swoje miejsce. Co dzieje się, kochani, w sierpniu? W sierpniu jest karta szóstki kielichów. To są powroty do przeszłości. To jest też karta rodziny. Być może coś powraca z przeszłości, prawda? To jest też karta dzieci. Tutaj odnoszę takie wrażenie, że miesiąc sierpień i wrzesień, jakby te dwa miesiące były miesiącami ratowania czegoś, reanimowania, odradzania się, powrotu do przeszłości, prawda? Ponieważ karta sądu pokazuje się na miesiąc wrzesień. Będzie się dużo działo. Zapewne sytuacja będzie wymagała uzdrowienia. Może chodzi tutaj o związek, może chodzi o ratowanie małżeństwa, albo ktoś właśnie powraca z przeszłości i trzeba będzie tutaj no, tą przyjaźń, prawda, reanimować, odnowić. I w konsekwencji miesiąc październik przyniesie Wam takie w tej siódemce kielichów jak gdyby oderwanie od rzeczywistości. Tutaj mogą być pewne wybory, ale tak jakbyście uczestniczyli w projekcji takich zdarzeń, które jak gdyby nie miały racji bytu. Coś będzie tutaj iluzją w tym czasie. Będziecie sobie tworzyć różne scenariusze. Być może będziecie się widzieli w różnych sytuacjach podczas możliwości jakichś wyborów, ale zapewne nie będzie to czas stabilny, będzie to czas oderwania od rzeczywistości, będzie to takie rozmydlenie, tak jakby patrzenie w obraz, który jest zniekształcony. Kochani, natomiast miesiąc listopad jest karta umiarkowania. Tutaj jakby już wchodzicie w taki spokój poprzez jak gdyby znalezienia takiego złotego środku, poprzez taką wewnętrzną harmonię i spokój, że będziecie chcieli coś ustabilizować, prawda? Czyli miesiąc listopad jest jakieś uspokojenie, ale działacie tutaj w osamotnieniu i coś tworzycie, aby później móc, powiedziałabym, skorzystać z tego, co z tych wszystkich składników, które sobie tam poukładacie na spokojnie, to, co później byście chcieli w przyszłości sobie poodcinać, prawda? Natomiast końcówka roku, grudzień, no jesteście znowu w karcie wyborów, ale też w karcie kochanków. Być może pojawi się jakiś romans tutaj, może ktoś właśnie, ten ktoś z przeszłości, ktoś, kto powróci do waszego życia, albo może zostanie reaktywowany wasze małżeństwo, prawda, odnowiony wasz tutaj ten związek małżeński, czyli to tutaj musicie sobie już dopasować, ale może to też dotyczyć współpracy owocnej, prawda, przynoszącej coś może się wykluć ze związku z tym, kimś, z kim będziecie współpracować. To jest właśnie też przy szóstce, przy kochankach, to jest też i pewne powiązania, pewna współpraca, dogadywanie się, ale i też możliwość wyboru, prawda? Jaką drogą tutaj pójść. No, odnoszę takie wrażenie, że zdecydowanie rok wyborów, konflikt interesów, powroty do przeszłości, reanimacja czegoś, ale i też odnoszenie pewnych sukcesów poprzez właśnie odejście od czegoś, co Wam nie służy, poprzez dokształcanie się, poprzez naukę, poprzez wyjaśnienie spraw rodzinnych, może właśnie spadkowych.
Poukładania sobie to na swój sposób, znalezienia właśnie tej równowagi, tego balansu, ale jednak pewne sprawy do Was będą powracały. Być może powrót byłego partnera i to może będzie Was tak wytrącało z równowagi i uznacie, że jednak no, jest pewien problem, ktoś z przeszłości, czy jakieś zdarzenia, jakieś sytuacje stawiają Was w takich okolicznościach, że trzeba będzie dokonać pewnego rozrachunku, pewnego bilansu i to właśnie wrzesień będzie takim miesiącem, gdzie trzeba będzie tych rozliczeń dokonać i tu będzie się dużo działo. Tutaj będzie się dużo działo, to będzie taki miesiąc, który Was właśnie postawi w październiku w takiej sytuacji, że będziecie tacy troszeczkę oderwani od rzeczywistości. No i będziecie dokonywać wyborów, ale będziecie czuć być może no, takie zakochanie w grudniu i staniecie przed właśnie postawieni przed dokonaniem wyboru. Coś trzeba będzie wybrać, na kogoś, na coś trzeba będzie się zdecydować, czy to w sferze zawodowej, czy jeśli chodzi o relacje, tutaj o partnerstwo, o związki. Kochani, runa dla Was, która będzie Was wspierać, to jest runa Kenaz. To jest, powiedziałabym tutaj, to jest też namiętność, to jest miłość, ale to jest zjednoczenie, to jest urodzajność, ciepło podtrzymujące życie, to jest otwarcie się na wiedzę i twórczość, ale to jest też wytrwałość, to jest aktywność i koncentracja. Kochani, ta runa Kenaz, ona będzie Was tutaj wspierała. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie pasować. Tak tutaj tarot pokazuje, co ten rok Wam będzie niósł, co na poszczególny miesiąc, każdy miesiąc tego roku 2022.
Także podążajcie za tymi swoimi marzeniami, realizujcie się jak najbardziej. Tego Wam życzę w tym nowym roku. Układajcie swoje życie po swojemu. Pamiętajcie, że to Wy jesteście kreatorami swojego losu, swojego życia, a karty tylko tutaj podpowiadają, jak uniknąć pewnych konfliktów, jak ustawić się w dogodnej dla siebie energii. To tyle, kochani. Dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.